W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak zupełnie za darmo można zwiedzić jeden z europejskich krajów. Jesteście ciekawi, jak to zrobić? Zostańcie do końca. No to dzień doberek o trzeciej nad ranem. dwudziestego ósmego czerwca mamy, moje urodziny. Wczoraj mnie jakieś choróbsko jeszcze dopadła, ale, dopadło, ale Dorota przygotowała jakąś niespodziankę urodzinową i właśnie śmigamy na lotnisko w Gdańsku. I nie wiem, dokąd lecimy. <clears throat> Będę Was informować na bieżąco, więc zaraz, gdy dowiem się, gdzie my się wybieramy, to Wy też będziecie to wiedzieć. I spróbujemy coś wykrzesać z takiego wyjazdu. Ale tak jak wspominałem, energia dzisiaj zaledwie na pięćdziesiąt procent. Oby się nie pogorszyło, bo jest gorzej niż wczoraj. Więc trzeba się będzie trochę lekami nafaszerować. Miejmy nadzieję, że zadziała. E, no i co? Widzimy się na lotnisku. No to jesteśmy na lotnisku. Tak po drodze myślałem, gdzie lecimy. Jest kilka opcji, zobaczymy, czy trafię. Obstawiam Szwecję, Danię, raczej stolicę, lub e, Litwa, Łotwa, Estonia. Są kraje, w których nie byłem, a jedyną podpowiedź, jaką dostałem, to to, że nie byłem w takim kraju, że w, do którego lecimy. Już zrobiło się jasno. Słońce wstaje wcześnie, mamy godzinę czwartą, chyba trzydzieści, więc idziemy zobaczyć, gdzie lecimy. My już po kontroli bezpieczeństwa. Myślałem, że jak będziemy przechodzić przez bramki, dostanę kartę pokładową, to już będę wiedział, gdzie lecimy. Ale sami widzicie, jaką kartę pokładową dostałem. To jakiś skam, nie? Takich przecież nie rozdają. Ruch na tym lotnisku, jak nie wiem. No dobra, ja dalej nie wiem, gdzie lecę, ale nagrajmy clickbaitowy wstęp, żeby wam się chciało to oglądać. A więc w dzisiejszym odcinku... No to tajemnica rozwikłana i moje domysły były prawdziwe. Lecimy do Szwecji, do Sztokholmu. No to my już jesteśmy e, na miejscu. E, lot powrotny mamy, z tego co Dorota mówiła, o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć. Więc może będziecie mieli fajnego tipa, jak spędzić sobie jeden dzionek w innym mieście, e, w innym kraju, wylatując rano, wracając wieczorem. Taka fajna alternatywa do jakiegoś polskiego miasteczka. Tak więc zobaczymy, co ten Sztokholm ma do zaoferowania. My zaraz idziemy na jakiegoś Flixbusa albo pociąg. Zobaczymy, co, co wybierzemy. I co? Widzimy się w mieście, na mie-, w centrum.
No to my dojechaliśmy. Eee, Flixbus jechał jakieś czterdzieści pięć minut. Ogólnie bilety e, dla dwóch osób to jest jakieś sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, gdybyście normalnie płacili e, koron, czyli jakieś siedemdziesiąt parę złotych.
Koron.
Później zapewne weźmiemy rowery elektryczne z Bolta, żeby poruszać się jak najwięcej zobaczyć. Znaleźliśmy też knajpę na, e, na obiadek. No i co? Ruszamy w drogę do pierwszej atrakcji, którą Dorota przygotowała. Ogólnie pierwsze wrażenia, no to jest czysto, pusto. Jakoś tak mało ludzi się coś wydaje, a jest sobota. Jechał przed chwilą autobus hop on, hop off, ale nie będziemy z tego korzystać. Rzadko z tego korzystamy. Ale cena z tego co widziałem od dwustu dwudziestu koron się zaczyna. Cenę ogólnie dzielcie przez trzy, chociaż i tak tutaj wszystko będziecie widzieć na filmie. No to doszliśmy do jakiś deptak. W drodze jesteśmy na zamek królewski tutaj. <clears throat> Ale jest naprawdę pusto, jakby po prostu miasto wymarło. A w ogóle jeszcze w samolocie tak mi się ucho zatkało, że to jest jakaś masakra. Mam nadzieję, że nie będzie tak jak Dorota miała. Przy Katarze jak leciała w Wietnamie, to potem przez dwa tygodnie ucho miała zatkane.
Trzy tygodnie nawet.
Trzy tygodnie, no. Oby tak nie było, masakra. Praktycznie nic na prawe nie słyszę. A katar nie pomaga w tym zwiedzaniu. O, jakieś pocztóweczki są. No to z przystanku autobusowego dojście do tego pałacu zajęło nam może z piętnaście minutek takiego spacerku. Więc całkiem blisko. Ale chyba pałac jest od dziesiątej. Tak więc zobaczymy, czy nie będziemy musieli poczekać, to może się przejdziemy gdzieś tutaj w koło. Ale architektura bardzo fajna, ładna, tak inaczej.
Mhm, od dziesiątej.
Zaraz powinniśmy dojść do tej najwęższej uliczki, która tutaj jest na tym starym mieście. Normalnie z nosa leci masakra. <clears throat> Mam nadzieję, że będzie mnie w miarę dobrze słychać. To minęliśmy.
Ominęliśmy ją.
Była taka wąska była, że nie, że jej nie zauważyliśmy.
Była taka wąska.
To robimy cofkę. I wejdziemy z drugiej strony i się gdzieś tam dalej poszwędamy, bo jeszcze mamy dwadzieścia minut do otwarcia zamku. Może jakąś cynamonkę wciągniemy. I tutaj jak macie ten placyk, to takie niepozorne drzwi z numerem osiemdziesiąt jeden.
I tak. Tak to wygląda. <clears throat> To idziemy po tych schodach na górę. Dorocia się zmieściła. No to przeszliśmy się tą wąską uliczką. E, I co? Króciutka i na szczycie jest dość wąska, ale jak e, tam na samym dole robiła się coraz szersza i szersza, tak więc na luziku dwie osoby się miną bez większych problemów. <clears throat> Więc my idziemy dalej, zobaczymy ten zamek. Totalnie nie mam jakiejś weny do, do gadania dzisiaj. Więc może to będą przebitki i tylko jakaś narracja. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale tak naprawdę na mieście to widać tylko turystów głównie. I to też jakoś nie za dużo. A jesteśmy w takiej, powiedzmy, na starym mieście. Taka wysepka. <clears throat> Jak mijamy, to z reguły cały czas te same osoby. Ale robi się ciepło, ma być przyjemnie dzisiaj, ponad dwadzieścia stopni. Tak więc spoczko, chociaż tyle. Kodu Q R wyrytego w drewnie to jeszcze nie widziałem. Wycięte. No to my weszliśmy do pałacu. Odstaliśmy swoje w kolejce. E, bilet bez e, zwiedzania kościoła, co nas nie interesowało. dwieście dwadzieścia koron. Tak więc tanio nie jest. Ale już samo wejście robi wrażenie.
W zgiełku nowoczesnego miasta czas na chwilę zwalnia. Wybija południe. Słychać stukot podkutych butów o bruk i ostre komendy, które przecinają powietrze. Każdego dnia, co do minuty, ten sam niezmienny rytuał. Uroczysta zmiana warty. To nie jest tylko atrakcja turystyczna. To spektakl precyzji, dyscypliny i tradycji, który od setek lat odbywa się u stóp tego kamiennego giganta, przypominając, że za tą fasadą kryje się coś więcej niż tylko mury. Ale strażnicy nie strzegą tu muzeum. Strzegą symbolu i tętniącego życiem organizmu. Bo Pałac Królewski w Sztokholmie to niekończący się labirynt. Ponad sześćset komnat, w których kryją się nie tylko sale balowe ociekające złotem i apartamenty godne królów. To także biura, archiwa i warsztaty. W jego korytarzach echa dawnych intryg mieszają się z pośpiesznymi krokami współczesnych dyplomatów, a blask kryształowych żyrandoli oświetla zarówno turystów, jak i głowy państw.
Powstał z popiołów. Zbudowany na zgliszczach potężnego średniowiecznego zamku Tre Kronor, który strawił wielki pożar. Odrodził się większy i wspanialszy, zaprojektowany, by rzucić na kolana Europę, by oślepiać i pokazywać niezłomną potęgę Szwecji. I choć dzisiaj jego bramy są otwarte dla zwiedzających, nie można dać się zwieść. Pałac nigdy nie przestał być sceną. Sceną, na której wciąż, w blasku fleszów lub w zaciszu gabinetów, rozgrywa się najnowsza historia królestwa.
E, ogólnie jak na razie robi to wrażenie, ale to też, e, nie wiem, no ja jakoś specjalnie się tym nie interesuję, jeżeli chodzi o tą rodzinę królewską i tak dalej, więc e, traktuję to czysto tak, żeby zobaczyć, popatrzeć. A to nie jest wyjście? Więc po prostu podziwiamy, jak to jest wszystko ładnie ozdobione i tak dalej, ale bez zagłębiania się w historię. Ale tu może w tle wam zaraz na przebitkach coś będzie lecieć. Opowie się troszkę e, o tym miejscu. Ogólnie byliśmy na tej e, zmianie warty. Dorota tu mówiła, że konie jakieś będą i tak dalej.
Czy są na zdjęciach konie?
Godzinę czekaliśmy, bo mieliśmy dobrą miejscówkę, więc byliśmy godzinę przed, a oni nas śledzą w ogóle tam, za nami idą. Byliśmy godzinę przed, czekaliśmy godzinę, a przyszli, pograli, popierdzieli w trąbkę. Jakaś mewa flagę próbowała mu prawie zabrać. Więc ogólnie to niespecjalnie, niespecjalnie było warto czekać, chyba że w inne dni jest inaczej.
Oni na serio.
W każdym bądź razie my śmigamy teraz na obiad, a w zasadzie takie późne śniadanie, albo śniadanie obiad. A jaki ryneczek ładny. Ogólnie to, co jeszcze stwierdzam, to to, że Szwedzi są mało gościnni. No bo teraz wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście gospodarzem, zapraszacie ludzi do swojego domu. Oni płacą wam jeszcze za to, że sobie mogą go zobaczyć, a wy ich ani nie przywitacie, ani herbatką nie poczęstujecie, ani na ulubionym krześle nie dacie posiedzieć. To po prostu masakra, nie? <clears throat> Po prostu słabiutko, słabiutko. Nie ma to co polska gościnność. Przed nami dwadzieścia pięć minut drogi. <clears throat> Pierścienie wszystkie ruchu zamknięte już. Mamy z dziesięć koła kroków. Przy tym moim samopoczuciu to niezły wynik, a zapewne jesteśmy w połowie dzisiaj. No tu byliśmy.
No, tak więc idziemy na jedzonko, zobaczycie, co będziemy jeść.
No to jesteśmy w Meatballs for the People. Zaraz, złożę, zaraz składamy zamówienie. Bierzemy dwie, e, dwa dania z wyborem szefa, to znaczy szef wybiera nam klopsiki. Będą cztery rodzaje po dwie sztuki. E, do tego e, pire ziemniaczane, e, jakiś ogóreczek i żurawina. Do wyboru są, znaczy z, może wybrać tam te klopsiki z różnych wersji, od jelenia, łosia, e, niedźwiedzia, e, kurczaka. No jest, jest tego sporo, zresztą widzicie menu na przebitkach, więc miejmy nadzieję, że trafi nam się coś fajnego, skoro bierzemy dwa takie zestawy i będziemy mogli się podzielić i posmakować tego troszkę. No opinie miejsce ma rewelacyjne, jest pełno i to podobno cały czas jest pełno tutaj ludzi, więc czekam, aż podejdzie ktoś, złożymy zamówienie i, i jemy. No dobra, to przyszło nasze jedzenie. E, mamy bardzo podobne. Ja mam z czegoś innego, to tylko Nobel. To jest e, łoś z krową, a Dorota ma jelenia. Zobaczmy. Zacznę od tego jelonka. Nie porównałbym tego do niczego innego. Specyficzne mięso, ale bardziej jak taka dziczyzna. Ziemniaczki dobre, ale pire nie jest takie czysto kremowe. Ja czuję normalnie grudki. Słabo, słabo. Próbujemy tego Nobla, łosia z wołowiną. Lepszy niż tamte. No i teraz jedziemy klasycznie. Wieprzowina. Wieprzowina spoko. Klasycznie. Jak nasze mielone. Drobiowy. Bardziej delikatny. Ale ogólnie mają bardzo fajną konsystencję. Sorry za smarkanie. <clears throat> Bardzo fajną konsystencję. Teraz spróbujemy wołowego. Wołowy najsłabszy. Nie, ale w smaku naprawdę dobry. Pire trochę rozczarowuje. Miało być idealnie gładkie, a ja czuję jakieś grudki. Nic, zajadamy się, polejemy sosikiem. Ale miejsce warte polecenia. Chociaż jak wyjdziemy, to zdradzimy wam, ile zapłaciliśmy, bo to nie będzie mała sumka.
No to my już po obiadku za dwa takie dania plus, plus napój, uwaga, uwaga, trzysta czterdzieści złotych z napiwkiem. Napiwku daliśmy dziesięć procent, wyszło ponad osiemset koron, z napiwkiem osiemset osiemdziesiąt. No ale liczyliśmy się z tą ceną, ale miejscówka kultowa, jedzenie naprawdę przepyszne, więc myślę, że warto. <clears throat> No w sumie to ich narodowe danie praktycznie, więc myślę, że warto, warto spróbować. Naprawdę rewelacyjne. No to my zajechaliśmy pod taki kompleks muzeów różnych. No ten budynek robi ogromne wrażenie, Nordyckie Muzeum. Idziemy najpierw do muzeum, w którym jest okręt taki z szesnastego wieku, Dorota mówi, który został wyłowiony i przetransportowany tutaj. Tak więc miejmy nadzieję, że to będzie gratka, więc jeżeli coś udało się znaleźć w necie na ten temat, to sobie o tym posłuchajcie teraz. A my tam zmierzamy. A, cztery kilometry, Bolt, osiemdziesiąt złotych. Mieliśmy wziąć rower, ale Dorota mówi, że przy moim stanie to lepiej jechać taksówką normalnie. A że czas już nas nagli, bo mamy zaraz godzinę piętnastą, a gdzieś koło osiemnastej musimy się zawijać już na lotnisko. No to jakaś opcja transportu musiała być wybrana. Idziemy do tego muzeum, zobaczymy po ile bilety. No i co? Pokażemy wam to cudo.
To nie jest replika. To nie jest model. To prawdziwy siedemnasty wiek, wydobyty z mroźnych głębi Bałtyku i zamknięty pod dachem muzeum. Każdy, kto tu wchodzi, zadaje sobie jedno pytanie. Jak to możliwe? Jak statek, który zatonął w tysiąc sześćset dwudziestym ósmym roku, mógł przetrwać do naszych czasów w tak nienaruszonym stanie? Odpowiedź kryje się w unikalnych warunkach sztokholmskiego portu. Chłodne, niemal beztlenowe i słabo zasolone wody uchroniły go przed zgniciem i agresywnymi świdrakami okrętowcami, które w innych morzach pożarłyby go w ciągu kilku lat. Dzięki temu zachowało się ponad dziewięćdziesiąt pięć procent oryginalnego drewna. Każda deska, każda z setek misternych rzeźb, każdy detal to autentyczny świadek czasów wielkich żaglowców. To nie jest konstrukcja, to opowieść. Opowieść o ambicji króla Gustawa drugiego Adolfa, który zapragnął okrętu potężniejszego niż jakikolwiek inny. Opowieść o pośpiechu i błędnych konstrukcjach, które doprowadziły do tragedii. I wreszcie opowieść o życiu na pokładzie.
Wchodząc tutaj, niemal czujesz zapach mokrego drewna i smoły. Widzisz potęgę sześćdziesięciu czterech brązowych dział, które miały siać postrach na Bałtyku, a które pociągnęły statek na dno. Wyobrażasz sobie setki marynarzy, żołnierzy i ich rodzin, którzy mieli na nim podbijać świat, a których podróż skończyła się, zanim na dobre się zaczęła. To nie jest statek. To zatrzymana w kadrze chwila z przeszłości. Najbardziej kompletna i poruszająca kapsuła czasu, jaką można sobie wyobrazić. Dowód na to, że czasem największe skarby rodzą się z największych katastrof.
No dobra, to jesteśmy już przy tym statku. No jest ogromny, robi wrażenie. No ale ja myślę, że to do środka będzie można wejść, pozwiedzać albo coś, a tutaj tylko w koło. I znowu za co my płacimy? Światło słabe, zdjęć dobrych zrobić nie można. To masakra jakaś. Nie no, wielkość tego statku to taki pięciopiętrowy budynek. Zdobiony mega, więc jeżeli to faktycznie zostało wyłowione w tym stanie, no to naprawdę, naprawdę rewelacja. Strasznie nisko mieli pod tym pokładem. Ja muszę iść schylony. Gdybyście chcieli zobaczyć film o statku, to o godzinie szesnastej czterdzieści jest w języku polskim. My mamy dopiero piętnastą trzydzieści, więc już nie czekamy na niego. Więc jakbyście planowali sobie tutaj wizytę, to planujcie to raczej pod koniec e, godzin otwarcia. My lecimy na jakąś kawę jeszcze, cynamonkę i zawijamy chyba na lotnisko. Ja wysiadam już dzisiaj. No to mamy godzinę prawie siedemnastą. Zawijamy się wcześniej na lotnisko, bo masakra jakaś. Ja nie jestem w stanie już funkcjonować dzisiaj. Prawie dwadzieścia tysięcy kroków nam pykło w tym stanie, to uważam, że i tak dałem radę. Trochę Dorocie zepsułem niespodziankę, no bo jakiś zdechnięty jestem, zresztą to widać i słychać. Więc w zasadzie co, podsumowując, zobaczyliśmy tylko pałac, zobaczyliśmy ten statek, zjedliśmy bardzo dobry obiad, zjedliśmy cynamonkę, pojeździliśmy Boltem raz, raz komunikacją miejską, to wszystko widzieliście na filmie. I teraz najważniejsze pytanie, jak to zrobić za darmo? No oczywiście mieć kogoś, kto ci zorganizuje taki wyjazd i za wszystko zapłaci, więc buziaki dla Doroty, dziękuję bardzo. A jeżeli wy byście chcieli sobie taki dzionek zorganizować, to niestety miasto jest cholernie drogie. Nam pękło na luzie tysiąc trzysta złotych przez ten jeden dzień, nie licząc Nie licząc e, lotów. Z tego co wiem, loty są dość tanie, ale miasto masakrycznie drogie. Można było przeoszczędzić na kilku rzeczach, gdybyśmy poszli do tańszej knajpy zjeść, no ale nie mielibyśmy pewności, że byłoby tak smacznie. Mogliśmy wynająć rower, zaoszczędziliśmy, zaoszczędzilibyśmy też jakieś tam cztery dyszki. No ale to nie byłyby jakieś kolosalne oszczędności, tak więc podsumowanie całe wydatków może wrzucę Wam tutaj na planszy, jak to wszystko wyszło, bo za wszystko płaciliśmy kartą, więc dosłownie żaden wydatek nie ucieknie. A my się zawijamy. O, Dorota poszła kupić chusteczki, jeszcze tam idzie z tyłu. Cały wagon chusteczek poszedł.